Cześć wszystkim! Właśnie wybieram się na market i chcę Wam pokazać, jak to wygląda w moim tajskim górskim miasteczku. Market jak market, powiecie, bazarek. U nas takie bazarki były w każdym mieście, w każdej wsi. Natomiast tutaj w Tajlandii całe życie toczy się wokół marketu, czyli bazarku. Dla mnie to są takie troszkę stare bazarki, jak u mnie były u babci czy u rodziców w mieście. Natomiast tutaj jest to codzienność i wszyscy chodzą na market. Chcę Wam pokazać trzy markety. Jeden market sobotni, gdzie tak naprawdę jest to wielkie wydarzenie, market codzienny i wielki market, na którym dzisiaj jest impreza, ponieważ jest 130-lecie miasteczka, w którym mieszkam i różne inne atrakcje, które się tutaj znajdują. Także chodźmy. Cześć wszystkim, witam Was na markecie. Jest to codzienny market u mnie w miasteczku. Chcę Wam pokazać, jak on wygląda. Od godziny 6 do godziny 18. Codziennie świeże owoce, warzywa, mięso, jedzenie, kurczaki do wyboru, do koloru. Ceny są naprawdę bardzo, bardzo niskie. Zaraz Wam wszystko opowiem o cenach i co tutaj mamy. A za mną jest sklep z owocami morza, krewetki, kalmary i zobaczcie sami na ceny. 25 ba, a krewetki tutaj mamy 30 ba, 25 kalmary. Naprawdę ceny są bardzo, bardzo niskie. Wam pokażę kreweteczkę. Tutaj mamy małe krewetki. Tutaj mamy jakieś większe, nie wiem, jaki to jest dokładnie rodzaj. A tutaj mamy krewetki olbrzymie. 25 ba, także ceny naprawdę bardzo niskie. Tutaj mamy kalmarki. A tutaj mamy większe kalmary. Zaraz Wam pokażę. I sami widzicie 30 ba, czyli mniej więcej 4 zł za kilo kalmarów. Idziemy dalej na market. Pochowam wszystko w lód, żeby nie było, że coś popsułam. Jeszcze tutaj. Dobra, możemy iść dalej. Chodźmy za mną. I know, but I Tutaj mamy orzeszki, wszystko kosztuje 5 ba, czyli mniej więcej 70 groszy. Hey, look! So small, 5 ba. Cześć wszystkim! Właśnie jestem w moim miasteczku, miasteczko niedaleko Chiang Rai, i dzisiaj chcę Wam pokazać, jak wygląda mój lokalny market, czyli sobotni rytuał, gdzie zawsze co sobotę przychodzę na największe wydarzenie w tym mieście, czyli market, na który zjeżdżają się wszyscy okoliczni mieszkańcy z okolicznych miasteczek.
A tutaj mamy inwazję przypraw. Przyprawy małe, duże, bardzo ostre, mniej ostre. Nawet nie znam tych nazw. Kiedyś kupiłam woreczek przypraw i mam go pół roku, ponieważ jest tak ostre, że nie da się w ogóle tego dorzucić do zupy. Tutaj Tajowie się tym zajadają. Ja raczej za ostrościami nie przypadam. Ale sami widzicie, że do wyboru, do koloru.
สวัสดีครับ
I mamy takie przyprawy. Bardzo sproszkowane, czerwony proszek, chili. Możemy kupić takie jednorazówki. Taka jednorazówka to dla mnie to jest na pół roku. No i oczywiście woreczka, sami widzicie, dużo się dzieje.
A tutaj mamy takie owoce, których nawet nie wiem, co to jest. Wygląda pancernie.
สวัสดีครับ
A tutaj Wam pokażę ciekawostkę. Żaby. Możemy kupić żabę na grilla 50 ba, czyli 6 zł. I możemy taką żabę sobie ugotować czy usmażyć. Nie wiem, kiedyś jadłam żaby w Paryżu, ale raczej tutaj nie chciałabym próbować. Tutaj Wam powiem jeszcze o cenach, jakie są ceny u mnie na markecie. Koriander, szczypiorek kosztuje 10 ba. Taki wielki pęk. Nie będę już tego wyjmować, bo mam wszystko w torbie. Marchewka jedna kosztuje mniej więcej 7 ba, czyli 80 groszy. Tutaj mamy takie malutkie pomidorki, 5 ba, ogóreczki, ile ogórki? 10 ba, 10 ba. Tak to wygląda. Kupiłam jakieś ziemniaczki. Ziemniaczki 20 ba, czyli 2,50. Także sami widzicie, ceny są naprawdę niskie i tutaj jakieś zdrowe rzeczy do sałatki zawsze można kupić. Także idziemy dalej. Tutaj mamy dział z mięsem, sami widzicie, wszystko jest na stołach, machają wiatraczki, żeby nie było much. I taki właśnie market się składa z kilku działów. Mięso, ryby, warzywa, owoce, chipsy, spicy, różnego rodzaju przyprawy. Także tak to wygląda. Wszystko jest bardzo prosto, zwyczajnie, nie ma tu jakichś wielkich, pięknych stołów. Wszystko jest na takiej, bym powiedziała, ziemi, na pudłach i tak to jest. Teraz idziemy do mojej ulubionej pani kupić marchewkę i koriander.
Zawsze wącham koriander, żeby sprawdzić, czy to jest na pewno koriander, bo tutaj mają z pietruszką, a ja jednak wolę koriander. A tak właśnie wygląda jeden z lokalnych marketów u mnie. Taki mały market jedzeniowy na placu. Można tutaj kupić bardzo fajne rzeczy, tanie. Tutaj mamy kurczaki, wieprzowinkę. Tutaj mamy coś na słodko. Pandan custard, chlebki, bułeczki w mleczku kokosowym i w pandan custard. Tutaj mamy nudle. To są nudle z wieprzowiną, z baraniną, z krewetkami. Możemy zobaczyć ceny. 35-40 ba, więc bardzo, bardzo tanie, 4 zł, 5 zł. Pani tutaj wszystko gotuje, wszystko jest świeże, pyszne, pachnące. Moje ulubione stanowisko z naleśnikami. Tutaj mamy 35 ba, 25, 15. Małe naleśniki z bananami i z czekoladą. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
เอาลูกไปอยู่กับเขา
ภาษาดอยก็อู้ได้อะ
อย่าได้อย่าเอาเมียใหม่
ภาษาอย่างมันอู้ได้หมดอ่ะกล้าเหมือนเลย
Naleśnik robiony na naszych oczach. Jajeczko się miesza. A, banany z jajkiem, bardzo ładnie. Właśnie jesteśmy w moim miasteczku na wielkim festynie, siedmiodniowa impreza z okazji 130-lecia miasta. Koncerty, zabawy, gry, jedzenie, picie, mis miasta, śpiewy, tańce, hulańce, także dużo się dzieje. Zaraz Wam wszystko pokażę, jak to wygląda, zarówno w dzień i w nocy, bo impreza trwa tutaj codziennie, tak naprawdę od rana do wieczora.
น่ารักน่ารักยิ่งนะนี่ปล่อยเอาไว้หนวดอย่างนี้เชื่อฉันสิมันจะกะจี้หัวใจ หนวดคุณนะช่างดำดำดำดูงามคมคำหนวดคุณดำเนีย
จดจำเอาไว้ ขอให้ รำวงพีพีมิวสิกนี้ จงประสบโชคดี ทั่วกัน ละนั้น เธอ ก็เสียบใจกันถึงวันต้องบอกพนอไม่ทันก้าวเธอ กลิ่นโลนน้องนอนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยไปหากลับมากล้ำเกลือเจ้าทิ้งกันไทยทิ้งหัวทิ้งไรไม่คือแต่เดี๋ยวนี้วันเยืนสามคืนจะลืมดวงตา
ต่อไปครับพบกับสาวงามหมายเลข9นะครับ นางสาวมิเชลดำนะครับ อายุ 19 ปีนะครับ สัดส่วน 36 25 36
นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่หน้าตาดีทุกคนที่มาดูเราในวันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้นะคะ คุณสมเจตสุดหล่อของเรานะคะก็
เวียงป่าเป้า
น้องนับวันตั้งตารออกหวานหวั่นไหว หวั่นใจ ชายรูปหล่อ